Gdyby przestał serwer Brodaci.net działać w najbliższych dniach, w tym odcinku <laughs> znajdziecie odpowiedź.
Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną z Purpose tutaj. Oj, walnąłem cię.
Hello.
<laughs> Tak, witamy was.
<clears throat> Takie przywitanie. Yo.
Do.
Yo.
Yo, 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 tak, witamy was na mapce Escape.
<laughs>
Już tutaj gramy w dwójkę, nie, że sam sobie ciskam po mapkach, bo to mapa jest typowo na parę osób. Więc tak, mapa jest na dwie osoby, na milion, na 2 miliony, ale my gramy w dwójkę.
No, jak się nazywa The Virus, tak w skrócie, bo to tak jeszcze ten.
Tak. Tak. Tutaj pan Mr. Purple znalazł tą mapeczkę, ją nagrywamy. I jeszcze jest taki bajerek, że tutaj tylko do mnie ta mapa wleci, ale następnego escape'a jak znajdziemy, to będzie leciała do Purpose'a mapka.
Także proponujcie tutaj Vertezowi w komentarzach jakieś naprawdę fajne mapki na dwójkę i chętnie ją razem skminimy, prawda?
Tak.
No dobra, zasady są generalnie proste, po prostu, że wszystko ma być na maksa odpalone i do not break paintings or items frames, you may need them.
Yep.
Mamy nie niszczyć po prostu paintingsów ani innych itemów frame'owych.
Spoko.
<laughs> I nie niszczcie na koniec mapy.
A i tak nie daję na maksa, bo cię będzie zagłuszał Minecraft pewnie, znając życie.
Do not blow up the map.
Nie wysadzaj mapy? <laughs> No więc tak, wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie?
<laughs> Nie no, oczywiście. No dobra, to co? Klikamy starta?
No, klikasz.
Klikłem, ty też musisz kliknąć.
Uciekłeś. Uciekłeś za ścianą, hello. O, wirus do ciebie gada.
Ty też do mnie... O, właśnie. O, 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 o.
Mhm.
I have been looking forward to testing another volunteer. Let's get started.
Aha, czy to mapa typowa na dwie osoby? To fajna.
Znaczy ja wiem, właśnie nie wiem, czy to jest na dwie osoby. Tak to...
O, hello. You must be the new volunteer.
No to właśnie teraz do ciebie gada.
<laughs> Dobra, okej, tylko czemu jestem w tym samym miejscu?
Czyli chyba nie jest typowo, że tak powiem, na dwie osoby w takim bądź razie.
Okej, ale ona po raz kolejny gada.
Hello, you must... <laughs> No zacięło się najwyraźniej, no. To nie bij mnie.
Czemu?
Nie bij mnie, dobra.
Kogoś muszę.
No to ja sprawdzę może na GM, czy gdzie to nas miało wywalić.
Okej.
I ja zaraz nas tam przeniosę po prostu. Co? Tak będzie najprościej.
Spoko. Okej, słuchajcie, mam tutaj parę newsów ogólnie, znaczy informacji. Tutaj poszło cięcie, nie ma z nami Purpose'a. Słuchajcie, otóż ta mapka miała jakiś problem z serwerem multiplayer. My ją normalnie przeszliśmy, poszliśmy dalej od tego momentu, w którym właśnie zrobiłem cięcie. Tylko że po prostu nie chciało nas wytepać, wytepaliśmy się w dane miejsce, gdzie dany command block miał nas wytepać. Przeszliśmy tą mapkę, ale brakowało paru lokacji i właśnie stwierdziłem, że ja tutaj zrobię w tym momencie cięcie, co poszło, i sam przejdę te miejsca, których po prostu nie było na nagraniu, bo po prostu źle nas wytepało, dlatego sam tutaj przejdę i dalej będziemy już tam grali z Purpose'em normalnie, spoko loko. Ja postanowiłem, że wam to nagram, żeby nie było sytuacji, że wam nagrywam Niepełną mapkę, dosłownie zrobiłem cięcie w tym momencie, gdzie nas powinno właśnie przenieść. Także sobie pocisnę tutaj sam. No niestety jest taka godzina, że już Purpose nie mógł być tutaj z nami. Niestety, ale sobie dalej polecimy. Dobra, mamy prosty test. Co my tutaj mamy zrobić? Jakieś zombie pilnują drzwi. Dobra, ale mogą być coś tam przez ciasteczko w wirtualnym świecie. No dobra, znajdujemy się w takim dziwnym miejscu i musimy oblukać, co tutaj jest. To tutaj od razu widzę, że tutaj jest jakiś labirynt, który po prostu... Aha, potrzebujemy rozwalić. Ja poszedłem tutaj troszeczkę na łatwiznę w to miejsce, ale to nieważne, bo ja zaraz tą skrzyneczkę tutaj znajdę. Jedną z drugą i damy ciasteczko naszemu zombiakowi. Aha. Żeby był szczęśliwy. Tyle, że chyba będziemy musieli... Czekajcie, czy ja dobrze widziałem? Chwilę, moment. Nie, no z tej skrzynki wzięliśmy. Okej, dobra, bo przez chwilę miałem dziwną rozkminę. <laughs> Chwila, tu tylko ta droga prowadziła. Dobrze mi się zdaje, dobrze mi się zdaje, dobrze mi się wydaje. Także chodźmy tam i pogadamy z naszym zombiaczkiem. Jeszcze tutaj oblukam, czy czegoś innego ciekawego nie ma. Dobra. Dobra, panie, co to jest? Może zniszczyć wood. Cześć. Aha, dobra. Dobra. Czyli z nim się nie bijemy, musimy mu tutaj skopać drewienko i chyba skraftować ciastko. Tylko skąd wziąć drewno? Z samego początku, bo tutaj było drewienko. Dobra, ścinamy to drzewo. Zaraz tutaj rozkminimy co i jak. I będzie rozkmina. God damn! God damn, tylko jak się robiło? Jak się robiło, kurka? Aha, dobra, tam już nam zabrało rzeczy. Jak się robiło ciastko? Nigdy tak po prostu sam dla siebie nie robiłem ciastek. I powiem wam, że tutaj jest mały problem, bo jak tutaj widzę, to nam brakuje cukru i jajka. Okej, ja sobie tutaj zostawię. Skąd mam wziąć tutaj cukier? Naprawdę, bo to powinno być w craftingu 3, na górze też 3 i tutaj powinno być cukier, jajko, cukier. Jakaś podpowiedź? Chyba że chodzi o takie zwykłe ciasteczko małe. Kokobin byłby potrzebny w tym przypadku.
Coś tutaj musi być jeszcze. Tak mi się zdaje. O właśnie. O właśnie, o właśnie. Tak mi się zdawało, że czegoś nam tutaj brakuje. Ach, dobra. Dobra, to tak jak tutaj była mowa wcześniej. Robimy elegancko ciasteczko. Proszę bardzo. Raz, dwa, już bez podpowiedzi. I super, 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 super. Ekstra. Ekstra elegancko. Mamy ciastko dla naszego zombiaka. Chodź, panie zombiak. Ja tu mam dla ciebie dobre rzeczy. Widzisz to? Widzisz to? Jak ja mam ci dać? Wow. Fu, to było dobre. Dobra robota. Wziąłeś tego zombiaka z siebie z drogi, zatruł tym ciastkiem. Super, super. I przechodzimy dalej. Dobra, ten test jest jeszcze bardziej prosty, tak? Musisz znaleźć 3 płytki naciskowe w tym labiryncie, tak? Jeżeli je zaktywujesz, otworzysz drzwi. Dobra, tylko uwaga, bo labirynt jest pełny surprise'ów, tak? Trzeba uważać, bo czasami w takich miejscach lubią coś ukryć. O, okej. Mamy activated, jedno. Spoko. Ciekawe, jakie niespodzianki na nas tutaj czekają. Na przykład takie o. Ile ty masz HP, panie? Wow. Właśnie tak. Dobra, to zostawiam otwarte i tak stwierdziłem od razu, że będę zostawiał otwarte. Żeby... Aha, tutaj nam się drzwi otworzą. Żeby wiedzieć, gdzie byłem, a gdzie mnie nie było. Także to też jest jak najbardziej fajna opcja. Także wbijamy sobie tutaj. Teraz trzymajmy się lewej. Hopa, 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 hopa. Tak, bawimy się, ziom. Aha. I. Serio? Mogłem pójść prosto, a wybrałem najgorszą drogę. Ale jeszcze to super uczyniłem. Czekajcie, zrobię tak. O. O i ekstra. Druga płytka naciskowa.
Co tam u was? Okej. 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 I trzecia. <laughs> Spoko, dobra. Dobra, okej. Nie musiałem się z tamtymi zombiakami bić. Znam drogę do wyjścia. Elegancko. Prosty teścik. Zakończony. Oh yeah. Dobra. O, ty dalej żyjesz. Gratulacje. Będziemy mieli przed nami pierwszego bossa. Wszystko, co musi zrobić, to pokonać tego wojownika. O ty bliet? No chodź się bić. Chodź na solo, panie. Co, myślałeś, że takim czymś mnie weźmiesz? Ziomek, nie ma szans. Właśnie. Padłeś. Nie, mój wirtualny wojownik. Żartuję. <laughs> Nie obchodził mnie on. Dobra, pokonałeś ten poziom. Ale teraz tylko będzie trudniej. O, już się boję, co nie? Hello. Okej, słuchajcie, tutaj ja sobie sprawdziłem na internecie, jak tu ludzie przechodzą ten poziom i się okazało, że powinienem tutaj dostać itemki oraz powinien skrypt dalej działać, ale jak widzicie tutaj nic się nie dzieje, nic się nie działo, nic nie dostałem, także no trochę lipa, bo będę musiał sobie sam tutaj zrobić przejście w takim razie. I dopiero tutaj mi działa dalej skrypt, ale dalej nie dostałem potrzebnych itemków, także niestety, ale nie mogę przejść tego, jak tu powinienem przejść, nie mogę przejść tych zagadek, niestety, gdyż skrypt mi nie dał itemków. Szkoda, bo chciałem się pobawić tutaj. Nawet nie wiem, jak tego naprawić tak naprawdę. Także, no cóż, Game Mode 2 i lecę dalej.
I dobra, jest fajnie.
I na pewno tutaj?
No, a kto by się tam przejmował? Ty, co tu trzeba zrobić? To jest jakaś zagadka, co trzeba ten... Poprzenosić bloczka.
A gdzie? Ktoś wie?
No właśnie nie wiem gdzie.
Czekaj, co tu jest? Redstone puzzle, tak? Red Sanda musimy doprowadzić do złotego bloku i drzwi się otworzą.
Tak. A gdzie jest złoty blok? Ty widzisz gdzieś złoty blok?
Nie. No widzisz, to jest właśnie taka zagadka. <laughs>
<laughs> Taka zagadka. Dwie kulki i armatka.
No patrz. Patrz, jak mi dobrze idzie, zobacz to.
Czekaj, i teraz by trzeba było... No nie. No właśnie, a co? Nie, bo teraz byłoby...
Czekaj, bo przez chwilę ten się wyłączył. A, bo to tutaj, czekaj, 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 czekaj.
A tu, o, tak.
Czekaj, czekaj, bo to tak...
O. I teraz pociągnę za dźwigienkę.
Dobra.
O, o.
Teraz.
I teraz, czekaj. I teraz.
O. Dobra.
O, a jakoś ty to zrobił?
Czekaj, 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 czekaj.
W które stronę teraz?
Czekaj, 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 czekaj.
A, bo tu jest złoty blok, patrz. Czyli to.
Gdzie?
No tu jest, tu jest schowany, widzisz? Patrz, o tu jest.
Aha, no to blisko, blisko. Teraz tylko, żeby...
Czekaj, to ja muszę to powyłączać wszystko.
O, ten zabrał. Jasne. I on teraz tu zabierze.
Tylko ten jeszcze trzeba wyłączyć jakoś.
No. Wiem, trzeba redstone'a doprowadzić tam.
O, dobra.
Tutaj. Tutaj. Super. I teraz tutaj. Ciach. Ha!
Jest. Ha, widzisz? Good job, you did that quickly.
Porobione.
Porobiony. A to jak to? O, dobra, idziemy przed siebie.
No i super.
I trzeba. O, przeniosło mnie.
Dobra, to ja tam się do ciebie.
Już się przetepałem.
Super, bo to chyba na dwie osoby coś niekoniecznie. I co?
Although his pattern are still predictable, the
O kurde. O.
Oż ty, dzwoneczek, co tu? A, bo mamy miecz, mamy miecz.
Tak? Ej, bym je zrzucił. Ej, grałem kiedyś na podobnym motywie, wiesz, na mapce.
A bo tam jest.
Tylko że w 1.10. Ej, trzeba było zabić zombiaki, inaczej to się nie otworzyło.
Aha.
Nie wolno było ich spychać.
Aha. Aha. No i to jest bardzo możliwe, że właśnie tak się coś wydarzyło takiego.
Czekaj.
Tutaj taka sytuacja. Wiesz co? To ja bym proponował.
Mhm.
No nie wiem, jakoś bym to zcheatował. Hech. Hech. O, bo tu jest farao. Ja będę lał faraocha.
Okej.
Ale. Ziomuś. Czemu on nie chce umierać?
Pomógłbym ci, ale nie wiem, jak przez ścianę przejść, bo komendy nie działają. O.
Tylko, że ja nie wiem, co to się stanęło się. Dobra.
No już. You beat him?
You beat him?
No.
Well, I hope you're ready for the next stage. O, ty, o kurde.
Tepaj, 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 tepaj. O, dziękuję.
Tepam, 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 bo tu jest jakaś poważna.
O, o. Jakaś noc. No, noc czy wełna?
<laughs> Funhouse. No nie wygląda mi to na funhouse, ja nie lubię tych klaunów.
Okej. Czekaj.
Co to jest?
Idę tędy. Czekaj, ja tu nic nie widzę. God damn. O shit. Nie zapowiada się na to, żebym coś widział.
Dobra, to
Dobra.
ja idę przed siebie. O, tu jest jakiś przycisk. O, zrobiło się jasno.
Okej. Mhm.
Aha, na chwilę. <laughs>
No.
Co, przyniosło cię gdzieś?
Tu nie. Ja sobie tylko chodzę i zapalam światło.
Dobra, to tam ten.
O, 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 możesz tepać.
Dobra, czekaj.
A jesteś już obok.
A, hech, też przyszedłem.
Okej. <laughs> Porobione.
Taki jestem dobry. Haunted House. Haunted House.
Nawiedzony house. Znajdź trzy klucze i otworzysz sekretne przejście, tak, wirus?
No, nawiedzony house. No właśnie takie, o, takie lubię. Takie.
O, mam jeden klucz.
Keys go here. Aha, czyli tutaj trzeba wrzucić kluczyki.
To, ale dopiero jak będziemy mieli trzy, okej.
O.
Okej. Czekaj. Tu nie, tu nic nie ma. A jak te klucze? To są te klucze?
To te. Takie hookery. Hook.
A, dobra, hookery takie. Who cares?
Tak.
No i fajnie, tylko co tu dalej? Bo taka sytuacja i tutaj ja tutaj dalej nic nie widzę. A ty coś tu widzisz? Że to... A, bo tu jeszcze jest przejście dalej, popatrz, no.
Mhm, to blukaj, bo tam niby jeden wisi na ścianie, ale...
<laughs> No właśnie, nie wolno nam niszczyć, nie?
Mhm.
To jest skomplikowane, widzę tutaj. Coś te czaszki są dziwne. O, patrz, patrz, patrz! Ale jaki czad!
Co?
Jaki czad!
Co jest, co jest? Co ty zrobiłeś?
Obróciłem tą główką. Zacząłem nią obracać i się otworzyło.
Tak? No ty pytaj. A ja przed chwilą klikałem prawym na te znaczki, nie?
Ale jazda. No to właśnie, wiesz co, że to chyba może zadziałać.
Czekaj, bo tu też była czaszka.
Kurde, to jest bardziej skomplikowane, widzę, niż by się wydawać mogli.
Miazga.
Dobra, poobracałeś tym?
Tak, ale to nic nie dało.
Czekaj, a może tu gdzieś wcześniej? A tutaj za drzwiami?
Czyli co, ile klucze? 3, tak?
No trzy, no mamy dwa w tym momencie, tak? Ja mam jeden.
No ja mam jeden.
No to ja też mam jeden. Czyli mamy, że dwa.
Mhm.
Dobra, damy radę. Nie jesteśmy aż tak zmęczeni jeszcze, żeby... Ty, a tutaj? Tego nie klikaliśmy. Ha! Otworzyłem! Ale jazda w ogóle.
Te bez kitu, ja pierdzielę.
Dobra, mam dwa.
<laughs> Porobione, dobra. To tam wrzuci, ale powoli, bo to czasami źle łapie, nie? Dobra.
Raz. Dwa. I ci.
O, kurde.
Ależ to jest kurde fajna mapka.
Kozak. Dobra.
Na początku była ten... Dobra, to ty idź, wchodź na to, a ja się potem do ciebie przetepię.
I się tepniesz do mnie.
Dokładnie, bo to tak, bo to w końcu do ciebie nagranie, to tak bez sensu trochę.
Dobra, okej. Dobra, dobra, dobra. Co tu mi gadają? Bla, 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 bla.
A kto by tam czytał? Właśnie, bla, bla, bla. <laughs>
Czekaj, bo to czasami jest po prostu ważne, nie? You have to restore all five. Coś tam.
Valuable blocks to their slots.
Tak.
I know there aren't generally castles in... Dobra, bla, bla, bla. What the fuck?
Już naruszałeś.
Co tu się
A musimy tutaj bloczki wsadzić. Musimy je znaleźć, tam wsadzić. Ty tym obracasz na górze.
Ty patrz, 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 ja pierdzie, co tu się dzieje?
Coś się otworzyło. Jocie.
Czekaj, bo patrz, tu się coś robi. Patrz, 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 jak tak.
Czekaj, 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 to kmin.
Dobra, to ja idę do ciebie, będziemy razem kminić.
Czekaj, to są drogi pozamykane, wiesz?
Aha. Aha, czekaj, bo tu jest coś otwarte. O, jest, dobra, to podnoś emeralda.
Emerald zebrałem.
Dobra, ja przypuszczam, że trzeba tym na dole kręcić. I tu się będzie, znaczy tym na górze kręcić i tu się będzie otwierać. Czekaj, bo mam tu dźwignię jakąś kolejną.
Mhm. On chce tu emeralda za blok złota.
O, no i pięknie, no bo potrzebujemy właśnie valuable blocks, czyli...
Dobra. Deal zrobiony.
Dobra. To ja idę przekręcić kolejny raz.
Przekręciłem.
Dobra.
Coś się wydarzyło?
Gold block collected. Czy ja pójdę na górę?
O, dobra, tu się coś wydarzyło. Patrz, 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 patrz. Idę na dół.
Okej.
Idę zobaczę, czy coś się zmieniło.
Mhm.
Cyku, cyku, cyku lada. Tutaj nic nie ma. Tu się zamkło. Ty, a ten też.
A co jeśli blok leży na ziemi i ja go widzę?
Jak to widzisz, na ziemi leży?
No, emeraldowy blok przede mną leży. Find pickaxe to mine me.
No to go podnieś.
Aha.
A, pikaksa trzeba zdobyć. Takie cwane, zobacz.
Dobra, ale przynajmniej wiem, gdzie jest emerald, nie?
No dobra. Ale ja nie wiem dalej, co tu się dzieje. Czekaj, bo tutaj mamy jeszcze to. I to jakoś dziwne jest tak. Wiesz co, ja sobie zrobię troszeczkę głośniej mimo wszystko Minecrafty.
A. Mhm.
Bo to się. Ty coś otwierałeś teraz? Skrzynkę?
No ja skrzynię otwieram. O, mam pickaxa, dobra. Tak, w skrzynkach sobie latam.
O, znalazłeś pikaks. Kurczę blaszka, wiesz, że nie do końca wiem, co mam tutaj zrobić.
Dobra, mam emeralda.
Dobra, przekręciłem kolejny.
Nie wiem, ta mapa już jest dziwna taka strasznie.
A, bo ty jesteś tam na górze gdzieś. O, coś się otworzyło. Jest, mam, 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 mam.
Tak? Co masz?
Mam block of redstone i diamentową tą łopatę.
No i super, czyli trzeba będzie gdzieś kopać.
Redstone block. Redstone block collected.
Mhm, to dobra, kopa takiego zrobiliśmy tutaj. Ekstra.
Dobra.
To jeszcze diamond block, który wiem, gdzie jest, i lapis, którego jeszcze nie widziałem.
Diamond block, no też już wiemy, gdzie jest. A tutaj jest w ogóle jeszcze. A lapis, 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 lapis. W ogóle generalnie do czego ta łopata może służyć? Bo ja tu w ogóle nie widzę miejsca. A tak can break stained glass pane. O matko. Dobra, chodź.
Już masz?
Tak. Tą łopatą mogłem, jakbym przeczytał wcześniej,
To szkło rozbijać, no właśnie się domyśliłem, jak powiedziałeś. Dobra.
że tak, mogę rozbijać nim.
Ale nie mogę tego pickaxa zebrać. A tutaj daj rozbij, rozbij tutaj. Okej. Lever. Może być place on bricks.
Tutaj. Tu, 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 tu.
Okej. Tak. I... O, tu mi otworzyło. Mam Iron Pickaxa i lapis lazuli, zobacz, jak ładnie. Iron Pickaxem mogę wykopać diament.
Dobra.
Uuu.
No i wszystko w temacie. Mamy wszystkie klocki.
Kurde.
No widzisz, to ja dałem ciała, bo nosiłem tą łopatę i myślałem, że ona wie, że to.
No, a my tu rozkminiamy jakieś, kurde, rzeczy tajne. Dobra, Diamond Block.
Jednak trzeba czytać od czasu do czasu.
No. I lapis lazuli.
Jest. Mamy przejście.
O ty kurde, takie cwane.
No to wchodź.
Dobra, wbijam. Ło, jestem.
What the hell? Co tu się dzieje? Kongres.
Congratulations, you made it to the final boss. Now die.
Final boss?
To final boss.
To wirus!
A czym my mamy z nim walczyć?
Ja dostałem miecz.
A ja nie.
Sobie ścituj.
To musisz sobie z nim poradzić.
Najlepiej jakiś enchant razy milion.
Dobra.
200.
Biorę diamentowy. Hi, hi, hi.
O!
Już, no.
Tu już.
Oh no, what will I...
Ale dobra.
What the fuck? What the fuck?
A nie. Ja się śmiałem z ciebie, że piorunem dostałeś.
What the fuck? Ła.
Czekaj. Czekaj.
Alright, let's see how you handle three of them.
O, shit, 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 shit.
To ja ich nie mogę bić.
Co ty gadasz?
No.
To rzuć gdzieś mnie. O, albo nie rzucaj, nie rzucaj, nie, nie, nie. Rozwalę ich jak... <laughs>
Okay, it's about time for you to die.
O.
Wirus 4. Oż ty, dzwonek. Co on jest w ogóle przekozaczony?
Uj, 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 uj. To czarny! To czarny, jakby to źle rasistowsko zabrzmiało, ale on jest czarny. No to czarny szkielet, o już.
Dobra, dałeś radę.
Kurde, bałem się go jak Withera co najmniej.
Ugh, ugh, how did you beat me?
Dobra.
Well, you can finally leave this virtual world.
<laughs> I hope you happy. The Virus. Create by I don't care.
Created by
<laughs>
Manekineko. 1.
Manekineko, YouTube.
Ty, ale wiesz co, bo nie.
Minecraft Vertez Purpose. <laughs>
T, P, W, V, R, T, S. I co tutaj mamy?
To jest takie info. Czekaj, mogę pójść spać?
Aha, to jest końcówka.
Bye.
I on mówi, że my mamy nie zniszczyć tej mapy.
Aha.
Naprawdę?
Really ziom, really ziom. Ja ci mówię, really ziom, really ziom.
No.
Czekaj.
Seriously, dude?
Ja to sobie Ctrl C zrobię, bo jestem teraz na pulpicie.
Dobra.
O, wróciłem.
Wiesz co, pamiętaj, że jesteśmy na serwerze, który ma 1 giga, nie? <laughs>
A to jest, a jesteśmy teraz na Brodatych, czy jak?
A tak, to jesteśmy na brodatych trochę. <laughs>
To czekaj, to ja to zrobię łagodnie, okej?
Tylko że nie ma World Edita.
Ja to zrobię łagodnie, zrozumiano? <laughs>
Dobra. Okej.
O.
There is no such block. To ma 46. Łagodnie.
To jest łagodnie.
I ty to nazywasz łagodnie?
Tak.
Gdyby przestał serwer Brodaci.net działać w najbliższych dniach, w tym odcinku <laughs> znajdziecie odpowiedź. Jaka ładna muzyczka tu leci w ogóle.
Leciała, dopóki nie zacząłem wysadzać.
No, leciała, dokładnie.
Taka bardzo piękna była. Ej, ściszę, bo za głośno jeszcze nie słyszałem.
Ty, wiesz co?
Co?
Powiem ci, że coś jednak pominęliśmy. A powiem ci lepiej.
Mówisz?
Pominęliśmy bardzo dużo. <laughs>
No tak właśnie to coś myślałem, że coś jest nie halo, nie?
Bo tutaj to możecie sobie pooglądać. Tutaj są jakieś drzwi, zobacz, tam były Yin i Yang. Tutaj jest labirynt.
Tak.
Wiesz co?
Co?
Może ja zrobię takie czary mary, że przed tym, co my robiliśmy, to ja sobie na singlu nagram.
Dobra, nie ma problemu.
Bo tu na serwerze jakieś problemy były.
No to tak zrobimy.
<laughs> Ale mindfuck normalnie będzie śmieszny. Spoko, magia montażu, nikt się nie zorientuje. Czekaj, co? Przecież ja tu grałem, to nie wiesz, no. To było easy. Ja się naprawdę nawet nie przejąłem tym, co tu się działo, nie? Ale dasz mi linka do mapy, żebym wciągnął, nie?
Tak.
<laughs>
<laughs> Bez dwóch zdań. Jezus, a co ty robisz w ogóle, że to takie wybuchy robi?
Tak. Nie, to po prostu... Sprawdź, czy serwer się nie zlagował.
Jaka to komenda? Jaka to jest komenda?
Na pewno nie taka. To jest komenda, która działa na singlu. Wiesz?
A jak ona leci?
Taka.
Bo ja... Aha.
Od moich najlepszych widzów dostałem w komentarzu, żebym się nie męczył. Widzisz, jak o mnie dbają?
Rozumiem. No to fajnie. No widzisz. No to bardzo
Znaczy nie dostałem dokładnie takiej, tylko teraz ci wysłałem formę przerobioną. Bo stwierdziłem, że w takiej formie to jak najbardziej wystarczy i jak widać wystarczyło, nawet samo się odpaliło.
rozumiem.
I całej mapy tutaj nie ma.
<laughs> Dokładnie. Ale ty będziesz musiał <laughs> przejść i tak jeszcze raz.
Ja już przeszedłem, panie, co ty tu gadasz, głupoty.
A tak, masz rację, masz rację.
Przecież to było takie łatwe tutaj, no nie, to, co to było? Pierwszy escape, który zacząłem sama, skończyłem, no.
Czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj w ogóle się nie będzie... A to dobra, to sobie będziesz potem rozkminiał. To <laughs> ale się będziesz wkurzał już widzę. Znaczy, już się powkurzałeś.
Tak, nie, ja mówię, ja nad mi oczko nie drgnęło przy przechodzeniu, to było takie łatwe, wiesz, taka sprawa.
No tak, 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 tak. Krowa to piękny ptak.
<laughs>
To co? Żegnamy się.
Tak, żegnamy się dokładnie, także dziękujemy za oglądanie, jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na Facebooku, pokażcie znajomym. Tak, jak rozwiniecie opis, to tam kanał Purposa jest, zapraszam, zapraszam jak najbardziej.
A dziękuję serdecznie.
Się dzieje, się dzieje i na pewno tam będzie jakiś escape'ik kolejny, który nagramy razem, ale nie będzie go u mnie, także jest warto tam wbijać, o, tak to powiem, jest warto.
No i pięknie.
No, także dzięki za oglądanie, na razie i cześć, żółwik.
Yo!